Uwaga! Tu podcast Między Szelkami. Ja nazywam się Adam Pluciński i serdecznie zapraszam Cię do mojego świata. To miejsce, w którym usłyszysz o wielu błędach, jakie w ostatnich kilkunastu latach popełniłem w sprzedaży, co kosztowało mnie w sumie ładnych parę milionów. I o tym, jak cały czas uczę się na błędach zarządzać zespołami. Zebrałem doświadczenie z setek firm, osób w nich zarządzających i tysięcy handlowców, z którymi przez większość mojego życia zawodowego miałem przyjemność pracować, wspierając ich w rozwoju. Jeżeli na co dzień zajmujesz się sprzedażą lub zarządzasz zespołem, to ten podcast jest właśnie dla Ciebie. Zapnij pasy, usiądź w fotelu lub połóż się wygodnie i wykorzystaj ten czas, bo to Twój czas na rozwój. Zapraszam Cię serdecznie, Adam Pluciński. Odcinek trzydziesty czwarty. Jak przekształcić feedback w złoto? Model Gold w pracy managera. Informacja zwrotna i praca z ludźmi to jedno z największych wyzwań w zarządzaniu. Wszyscy managerowie i menadżerki wiedzą, że jest to ważne. Jednak czy na pewno potrafią korzystać z różnych modeli, aby jego czy jej pracownicy byli zmotywowani i chcieli się rozwijać? Na to pytanie już nie odpowiem, jednak w dzisiejszym odcinku skupimy się na modelu Gold. Narzędziu, które wspiera pracownika w rozwoju, koncentrując się na jego doświadczeniach. I jako manager, menadżerka możesz wykorzystać go w sytuacjach, w których zlecane przez ciebie zadanie nie spełnia twoich oczekiwań lub gdy dane działania, którzy, które wykonują twoi pracownicy, doprowadziły do negatywnych skutków. Więc jeśli ten temat jest dla ciebie ciekawy, przypominam o jednej ważnej rzeczy. Zostaw łapkę w górę, udostępnij go dalej, czy zostaw swój komentarz, bo jest to dla mnie ważne, a już teraz zapraszam Was do merytorycznej części odcinka. Drogie słuchaczki, drodzy słuchacze, jesteście ze mną już od jakiegoś czasu, to pewnie zauważyliście, że tym razem odcinek nie pojawił się w terminie. Wynika to z bardzo prostej przyczyny. Miałem okres wakacyjny i stwierdziłem, że w tym czasie nic więcej nie będę robił, tylko zainwestuję go w odpoczynek, rodzinę i w dobrze spędzony czas. Więc od razu po urlopie wracam do Was z bardzo konkretnym odcinkiem. Dzisiaj o modelu Gold, który jest przykładem coachingowej informacji zwrotnej, która wykorzystywana jest właśnie w coachingowym modelu zarządzania i jest narzędziem, które właśnie wspiera Twoich pracowników w rozwoju. U jego podstaw leżą dwie rzeczy: coaching i mentoring. Co to oznacza? Oznacza to to, że ten rodzaj informacji zwrotnej koncentruje się przede wszystkim na nauce pracownika przez jego osobiste doświadczenia. Informacja zwrotna jest nastawiona na cele, jest nastawiona na rezultaty, naukę i wnioski, które ma wypracować sam pracownik. Co więcej, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, to narzędzie może być bardzo wartościowe dla Ciebie.
Dla Ciebie, ponieważ jest bardzo ciekawym podejściem do samorozwoju i do analizy swoich błędów, wyciągania wniosków i znajdowania rozwiązań, które do tej pory nie były Tobie dostępne, o których nie pomyślałeś, nie pomyślałaś. Więc nie tylko to narzędzie możesz wykorzystać do tego, aby rozwijać swoich pracowników, ale możesz je wykorzystać jednocześnie do samorozwoju. No dobra, to idziemy do konkretów. Czym jest model GOLD? Jest akronimem poszczególnych słów. G, czyli goal, czyli cel. O, outcome, czyli wynik. L, learn, czyli nauka. D, differently, czyli inaczej. Podczas spotkania z pracownikiem, jako managerowie możecie zadawać wtedy serię pytań coachingowych, które mają promować Twoich pracowników do odkrycia, pobudzenia ich refleksji, do samodzielnego działania i do wzięcia na siebie odpowiedzialności za podejmowane decyzje. I w tym odcinku trochę zaprezentuję Wam, w jaki sposób możecie zadawać pytania, jakie pytania możecie zadawać, aby właśnie taki cel z Waszym pracownikiem osiągnąć. Więc tutaj będą same konkrety, jak je wykorzystacie i jak przetestujecie, to już jest Wasza sprawa. A więc idziemy do celu, czyli goal. Jakie pytania na tym etapie możecie zadawać? Jaki był Twój cel? Jaki cel sobie postawiłeś? Co chciałeś osiągnąć? Co miało być rezultatem Twojego działania? Czy też co się wydarzyło po drodze? Opowiedz mi trochę więcej. Na tym etapie skupiamy się przede wszystkim na tym, w jaki sposób Wasz pracownik, czy Wy widzicie cel, jaki sobie postawiliście, co konkretnie chcieliście osiągnąć, co mogło być rezultatem tego działania i co się tak naprawdę wydarzyło w całej tej ścieżce. Na poziomie celu i zdefiniowania tego celu jesteśmy w stanie spojrzeć trochę szerzej na to zadanie, na ten efekt działania, który wykonaliśmy. I to może otworzyć szerzej oczy. Idziemy do kolejnej części, czyli do wyniku. Outcome. Co faktycznie osiągnąłeś? Jaki był faktyczny rezultat twojego działania? Jaki jest efekt końcowy, który osiągnąłeś? Co poszło dobrze, co udało ci się zrealizować do tej pory lub co zrobiłbyś innego niż do tej pory, jakbyś miał podejść do tego samego zadania raz jeszcze? Na czym możesz jeszcze popracować? Na tym elemencie my przeprowadzamy naszego pracownika jakby przez te działania, przez wynik, i który on osiągnął, jak do tego wyniku doszedł, co poszło w nim dobrze, co mógł zrealizować inaczej, albo co mógł powtórzyć tak samo, bo było dobre w tym działaniu.
Idziemy do litery L, czyli learn, czyli nauki. I tutaj pytania, które na tym etapie możecie zadać. Czego się do tej pory nauczyłeś? O co tak naprawdę jesteś mądrzejszy po wykonaniu tego działania? Jakie wnioski płyną dla ciebie z tego zadania? Jakie inne możliwości dostrzegasz na przyszłość? Co zyskałeś dzięki temu doświadczeniu? Tu skupiamy się na tym, czego pracownik się nauczył lub jakie wnioski może wyciągnąć lub co może zabrać ze sobą na przyszłość. Bo to jest ten etap na poziomie rozmowy, kiedy on wie, jaki miał cel, wie, w jaki sposób osiągnął wynik lub go nie osiągnął, co było wynikiem i efektem jego pracy, a na tym etapie bazujemy bardzo mocno na tym doświadczeniu. Czyli czego on się nauczył, gdzie wyciąga jakieś wnioski, o ile jest mądrzejszy, bo w ten sposób najlepiej uczyć się na swoich błędach, najlepiej uczyć się na swoich doświadczeniach. Kiedy jestem w stanie spojrzeć na siebie, na cel, na swój wynik i zastanowić się chwilę, bo na to nie mamy dużo czasu i bardzo często o tym zapominamy. Nie dajemy sobie czasu na analizę, nie dajemy sobie czasu na to, co wartościowego z tego wyciągamy. Nie dajemy sobie tego, na to czasu, żeby zabrać dla siebie te ważne elementy, które zrobiliśmy dobrze, albo w jaki sposób mogę zadziałać inaczej, jak mogę usprawnić pewien proces, jak mogę wdrożyć kolejną procedurę. Więc jest to jeden z kluczowych rzeczy w samym modelu Gold. Dobra, idziemy w takim razie do differently, czyli co możesz zrobić następnym razem inaczej. I to jest bardzo konkretne pytanie, które już możesz zadać naszemu pracownikowi. Jakie inne możliwości zobaczyłeś? Co zrobisz inaczej następnym razem, kiedy będziesz miał tego typu zadanie? Na czym skoncentrujesz się teraz, wiedząc to, czego się dowiedziałeś? Na czym skoncentrujesz się może w przyszłości, wiedząc to, czego się dowiedziałeś, czego nie wiedziałeś do tej pory? Czego robisz, czego zrobisz więcej kolejnym razem, albo czego zrobisz mniej? Co będziesz brał pod uwagę w podobnej sytuacji? Co zrobisz tak samo? Bo tu też jest ważna kwestia tego, że to nie jest nigdy tak, że ktoś całkowicie źle zrobił dane zadanie. Są pewne elementy, które też są dobre. Co zrobisz tak samo? Co zrobisz całkiem inaczej? Co weźmiesz jeszcze pod uwagę, gdy pojawi się podobna sytuacja w przyszłości? Lub od czego zaczniesz w przyszłości, albo na czym zakończysz? Te pytania mają za zadanie uruchomić takie kreatywne spojrzenie, czyli pokazania, że są też inne ścieżki, że pracownik może je odszukać, bo bardzo często może sam je znaleźć, dając gotowe rozwiązania, czy pokazując, słuchaj, następnym razem zrób to tak, człowiek nie doświadcza, nie uczy się. Czasami może wybrać złą drogę, ale znowu możemy przejść przez model i zapytać go, ok, do jakiego wyniku on ma cię doprowadzić, nie? Czyli jaki cel temu przyświeca, do jakiego wyniku cię ma doprowadzić. Ok, Czego się będziesz mógł od tego nauczyć, albo czego, o co teraz będziesz mądrzejszy, albo jakie sytuacje mogą wpłynąć, albo jak to możesz zrobić jeszcze inaczej. Wiecie, przejście przez ten model może być kilkukrotne, ale chodzi o to, że dając ludziom rozwiązania, czyli dając ludziom gotowce, tak naprawdę nie uczymy ich samodzielności. A jeżeli spojrzymy na to, w jaki sposób funkcjonuje rynek, jakich pracowników oczekujemy, to chcemy, żeby nasi pracownicy sami dochodzili do pewnych rzeczy. Patrząc takie na moje doświadczenia menedżerskie, no, czasami próbujemy ludzie wrzucić w skrypty, w konkretne procesy i procedury, które z jednej strony mają za zadanie to, żeby ludzie przestali myśleć, żeby wykonywali coś dobrze. No i w przypadku rzeczy powtarzalnych, takie, które muszą być skopiowane zero jeden, ma to sens. Na produkcji, jeżeli mamy powtarzalność produkcji, procesu, oczywiście ma to sens. Ale jeżeli wasi ludzie muszą myśleć, muszą się zastanawiać, muszą szukać różnego typu rozwiązań, no to dużo lepszym podejściem jest to, żeby oni sami się rozwijali. Czym częściej będziecie podawali ludziom gotowe rozwiązania, tym mniej oni się po pierwsze będą z nimi identyfikowali, a po drugie oni się bardzo mocno do tego przyzwyczają, bo potem będą czekali na informację, droga menadżerko, drogi menadżerze, od ciebie. Zrób to dokładnie w taki sposób. A jeśli ty powiesz im, jak to zrobić, a im to się nie uda, to jak myślisz, kto będzie temu winny? Na kogo pracownik rzuci z odpowiedzialność? Weźmie ją na siebie? Czy bardziej powie, sorry Adam, to ty mi tak powiedziałeś i to nie zadziałało. Więc ja jestem bardzo pro i bardzo nastawiony na kierunek samorozwoju ludzi, tego, żeby oni myśleli, żeby się zastanawiali, żeby sami dochodzili do pewnego typu rozwiązań, a nie żeby byli kierowani tylko i wyłącznie procesem i procedurą. Bo jeżeli ludzie nie będą myśleć, to będą powtarzali głupie procesy lub głupie błędy, lub wtedy będzie przychodził klient, który powie, że jest niezadowolony, ale jak ja mam na to proces, to odpowiem mu zawsze tak samo. A czasami przyda się trochę więcej empatii, trochę szerszego spojrzenia. Czy jest to proste? Nie. Dlaczego? Z prostej bardzo przyczyny. No bo jako menadżerowie zawsze mamy za mało czasu. Zawsze go brakuje. Zawsze mamy dziesiątki spraw do rozwiązania, ale nie mamy czasu dla swoich ludzi. No i teraz zajmujemy się dziesiątkiem rzeczy, a potem jesteśmy niezadowoleni z efektów pracy naszych ludzi. Dlaczego? Bo nie poświęciliśmy im czasu. Jeżeli nawet zatrudnicie nowego pracownika i nie zainwestujecie na początkowym etapie w niego konkretnego czasu, nie przeprowadzicie go, nie pozwolicie go, nie pozwolicie mu nauczyć się pewnych rzeczy, to potem tak naprawdę ten czas stracicie później. To jest inwestycja, której często ludzie nie liczą albo nie biorą pod uwagę. No bo jak szybciej się wdroży, no to szybciej zacznie zarabiać na siebie. No tak, ale ile w międzyczasie on popełnił błędów? Albo ile razy jako manager, menadżerka będziecie musieli interweniować w sytuacji, kiedy coś pójdzie nie tak, coś zostanie niezrealizowane.
Zachęcam Ciebie, drogi menadżerze i droga menadżerko, do przetestowania tego modelu, do poprowadzenia tego pracownika do konkretnych wniosków i do konkretnych przemyśleń. Tak samo mocno zachęcam Cię do drugiej rzeczy, do tego, żeby przetestować ten model na sobie. Jeżeli źle wykonasz zadanie, jeżeli efekt tego zadania, które wykonujesz, jest niewystarczający, to przejdź przez model GOLD. Odpowiedz sam sobie na te pytania. Zobacz, w jaki sposób ty reagujesz, jakie pierwsze myśli ci przychodzą, czego możesz się spodziewać na tym etapie. Jest to bardzo wartościowe ćwiczenie, czyli pierwszym ćwiczeniem jest przetestuj to na swoich ludziach, drugim ćwiczeniem jest to przetestuj ten model GOLD na sobie. Czy to są jedyne pytania, jakie można zadać? Nie. Oczywiście kontekst ma ogromne znaczenie, czyli kontekst danego, e, danej sytuacji będzie wymagał zadania innych pytań, na przykład pytań pogłębiających. Jakie to pytania? Czyli takie, które są jakby kontynuacją, jest logicznym ciągiem. Jeżeli pracownik mówi, ok, mógłbym inaczej, e, inaczej wyciągnąć dane z tego raportu, no to zapytajmy go, co masz konkretnie na myśli, albo jakie konkretne dane tym razem będziesz chciał wyciągać, albo w jaki sposób inaczej zamierzasz to zrobić. A zamierzam zastosować jakąś tam jedną i drugą formułę. Okej, i jak ją zastosujesz, to jakiego efektu się spodziewasz? Widzimy? Wracamy sobie do, wracamy sobie, czy jakiego celu, albo jaki cel chcesz osiągnąć, albo jakiego wyniku się spodziewasz. I znowu możemy wrócić do tego modelu. To nie jest tak, że pierwsze zadaję jedno pytanie, drugie trzecie. Pamiętajcie, po drugiej stronie są ludzie i jakikolwiek model, którym słyszycie, to nie jest tak, że robimy go kopiuj wklej, kopiujemy pytania, wklejamy i on zadziała. Pamiętajmy, że są ludzie i my musimy na nich reagować, musimy myśleć i musimy się zastanawiać. My jako managerowie tym bardziej jesteśmy, jakby powinniśmy być skupieni też na sobie i testować pewne rzeczy na sobie, żeby zobaczyć, jak na nie reagujemy. Nie ma idealnych modeli i nie ma najlepszych rozwiązań, ale model GOLD jest jednym z tych, które na pewno mogą dać dużo wartości. Żeby się przekonać, wystarczy albo aż trzeba go przetestować, żeby móc powiedzieć, czy działa, czy nie działa. Więc, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, dzisiejszy odcinek bardzo krótki, bardzo konkretny. Zachęcam Cię do posłuchania tego podcastu raz jeszcze, zapisania sobie pewnych pytań i przetestowania modelu w praktyce. A jak już go wykorzystacie, to możecie pozostawić komentarz. Dać czasami łapkę w górę, jeżeli wyciągacie z niego coś wartościowego, udostępnić go dalej, bo jak dobrze wiecie, to jest zawsze dla nas bardzo wartościowe. I na sam koniec My jako Circinus, jako firma pracujemy bardzo dużo z menadżerami. Pracujemy z różnymi modelami. I model Gold jest jednym z tych, których na pewno jest wartościowy i menadżerowie, którzy z nami pracują, mówią, że przynosi im bardzo konkretny efekt. Jeżeli, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, chcesz potrenować razem z nami, to zapraszam na bezpłatną konsultację, która jest w prawym górnym rogu strony na w w w kropka circinus kropka p l. Tam się zapiszesz i zobaczymy, czy wspólnie możemy coś zrobić. Z mojej strony to by było już wszystko. Bardzo dziękuję za dzisiejsze nasze spotkanie i już serdecznie zapraszam do kolejnego odcinka, który już za dwa tygodnie. Pozdrawiam serdecznie, Adam Pluciński.